Trenujesz ciężko jak wariat, robisz hardkorowe treningi, trzymasz dietę, a efektów i tak nie widać. Dlaczego? Dlatego, że być może robisz trzy popularne błędy, o których mało się mówi, a które powodują, że Twoja forma cały czas stoi w miejscu. I w tym filmie Ci te błędy właśnie pokażę i także powiem, co zrobić, aby ich uniknąć. Tak więc lecimy z tematem. A tak przy okazji, błąd trzeci robi chyba dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy są na siłowni. Pierwszy błąd to fakt, że trenujesz zbyt dużo. I podejście typu, że im więcej, tym lepiej, sprawdzi się bardzo dobrze, o ile kupujesz kebab na mieście, a nie kiedy budujesz formę. I potem robisz sześć treningów w tygodniu po dwie godziny, trenujesz jak sportowcy, oglądasz kulturystów, a twoje ciało pyta się, stary, to jest trening, czy to może jest jednak jakaś kara? I pamiętaj o takiej jednej bardzo ważnej, w sumie podstawowej kwestii, że organizm i twoje ciało robi postępy wtedy, kiedy nie trenujesz, a nie wtedy, kiedy machasz hantlami, kiedy znowu biegasz, kiedy robisz kolejne cardio, czy kiedy robisz kolejny rekord w martwym ciągu. Robiąc na każdym treningu wszystko do odcinki, na maksa, totalnie się zajeżdżasz i tak naprawdę nie dajesz swojemu ciału szans na to, żeby były efekty. I jak z tego wyjść? Tutaj temat jest dość prosty. Z tego co ja widzę, a trenuję innych od dziesięciu lat, to dla większości normalnych ludzi, którzy mają pracę i rodzinę, e, trzy treningi w tygodniu są idealną opcją do tego, aby był odpowiedni balans między właśnie postępami, a tym, żeby po prostu się nie zajeżdżać. I tutaj jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Weź pod uwagę, że na Twoje efekty będzie miało wpływ wiele różnych czynników, które w ogóle nie są związane z siłownią. Takie rzeczy jak na przykład stres w pracy, zarwana nocka, alkohol w weekend, dziecko, które się budzi w nocy i przez to nie śpi. Wszystko to ma wpływ na to, ile możesz realnie trenować i z jakiej ilości treningu będziesz w stanie się regenerować. I teraz załóżmy, że na przykład część z tych elementów wystąpi u Ciebie w weekend i powstaje pytanie, czy na przykład jest sens teraz w poniedziałek iść na siłownię i robić trening naprawdę ciężkich, martwych ciągów. Oczywiście, że nie, bo jedyne co zrobisz, to dobijesz osobę, która już i tak leży po części na ziemi. A tak przy okazji, jeśli chcesz plan treningowy, który jest dla normalnych ludzi, którzy mają życie i którzy nie mają kupy czasu na treningi, to kliknij w link poniżej tego filmu i tam możesz sobie taki przykładowy plan na cały tydzień pobrać. Błąd numer dwa to aktywujesz mięśnie przed treningiem. I powiedz mi szczerze, czy chcesz być osobą, która popierdala po siłowni z głową na kolanach, robiąc jakieś monster walki i tego typu inne rzeczy, co i tak nie ma żadnego sensu w większości przypadków. Oczywiście raczej chyba nie chcesz. I teraz zróbmy sobie taki prosty, bardzo szybki test. Co się stanie, jeśli nie aktywujesz pośladków przed treningiem? I teraz wstań sobie, Jeśli stoisz prosto, to znaczy, że one są już aktywne, bo jeśli byłyby nieaktywne, to byś się po prostu zgiął w dół i byś po prostu padł na podłogę. Wniosek z tego jest następujący, że nie musisz aktywować poszczególnych mięśni przed treningiem, bo one są i tak już aktywne, bo inaczej po prostu byś nie mógł robić swoich normalnych, codziennych czynności. I oczywiście przed treningiem należy się odpowiednio rozgrzać, ale nie musisz robić jakichś dziwnych rzeczy, tylko zrób po prostu taką zwykłą rozgrzewkę, która pozwoli Ci podnieść temperaturę ciała, która pozwoli dogrzać poszczególne mięśnie, które będą używane w danym treningu i która po prostu także ma jakieś elementy mobilizacji, o ile je potrzebujesz, tak żeby poprawić sobie zakresy ruchu, które u Ciebie gdzieś tam kuleją. I tutaj się idealnie sprawdzi model rozgrzewki, który nazywa się ramp, gdzie każdy ten etap, o którym mówiłem wcześniej, wykonujesz kolejno po sobie. Tutaj nagrałem o tym cały film, także tutaj już teraz nie przedłużam i lecimy sobie dalej z tematem. Błąd numer trzy to pogoń za pompą i za zakwasami. I pewnie sobie myślisz, że jeśli nie boli, to nie rośnie, i jeśli nie ma zakwasów, to zrobiłem trening, który był zbyt słaby. I to oczywiście jest błąd. Pomyśl sobie teraz w ten sposób. Ocena planu treningowego pod kątem właśnie tego, czy są zakwasy i czy jest pompa, jest tak samo rzetelna jak ocena auta na O L X-ie, tylko i wyłącznie po tym, co napisał sprzedawca. I wszyscy wiemy, że z reguły wszystkie auta są idealne, bez wkładu finansowego i z przebiegiem poniżej dwustu tysięcy kilometrów. Wiadomo, o co chodzi. Jeśli chodzi o zakwasy, to oczywiście nie ma tutaj żadnego wpływu kwasu czy tego typu rzeczy, jak ludzie gadają. Jest to tylko i wyłącznie opóźniona bolesność mięśniowa powysiłkowa i występuje ona tutaj w trzech głównych przypadkach. Pierwszy to jest przypadek, kiedy dopiero idziesz na siłownię, nic nie robiłeś wcześniej i wtedy cokolwiek byś nie zrobił, to i tak te mięśnie będą bolały i pojawią się zakwasy. Drugi to jest wtedy, kiedy masz jakieś zmiany w planie, czyli na przykład masz elementy, których nie robiłeś wcześniej. Wtedy są to rzeczy nowe, ciało do nich się musi adaptować i wtedy też są często właśnie jakieś zakwasy przez tam załóżmy pierwsze dwa albo trzy tygodnie tego typu nowych elementów. I takim punktem trzecim to jest sytuacja, gdzie używasz treningu tak zwanego ekscentrycznego, czyli wolno opuszczasz ciężar. Jest to chyba jeden z elementów, który najbardziej po prostu te mięśnie niszczy i naprawdę to powoduje ogromne zakwasy. I najważniejsza kwestia odnośnie zakwasów jest taka, że jeśli ich nie ma, to wcale nie świadczy o tym, że zrobiłeś trening, który jest kiepski i który nie działa. I drugi temat, czyli pompa mięśniowa, to jest też nic innego jak po prostu zwiększona ilość krwi chwilowo w mięśniach, która jest spowodowana tym, że zrobiłeś coś na przykład na trochę większej objętości. I tutaj powstaje pytanie właśnie, czy to, że masz pompę, to daje Ci realne efekty.
Oczywiście nie bardzo, ponieważ na przykład zrób sobie taki prosty test, weź sobie hantelki, które ważą na przykład trzy kilogramy, zrób z nimi sto ugięć na biceps i gwarantuję Ci, że potem będzie naprawdę ogromna pompa, ale też w ten sposób nie zbudujesz tutaj zbyt dużych bicepsów, ponieważ jest to zbyt mały ciężar, aby dać Ci bodziec do wzrostu. I tutaj z tego wyjście jest bardzo proste. Zamiast opierać się na zakwasach i pompie, skup się na innych elementach, które Ci będą dawały progres w treningu siłowym. I są to elementy takie jak chociażby technika, czyli fakt, że robisz elementy coraz lepiej, są one coraz ładniejsze, to, że dokładasz czasem ciężaru, dokładasz objętości, serii i po prostu tyle. To jest aż tak proste. Nie potrzeba tutaj jakichś dziwnych metod, jakichś dziwnych obliczeń, nie potrzeba gonić pompy, zakwasów, tylko skupić się naprawdę na podstawach treningu siłowego, czyli na tym, żeby z czasem po prostu podnosić coraz więcej w coraz ładniejszy sposób. I tyle. To tyle w temacie tych trzech błędów. Pamiętaj o jednym, trening nie ma być dla Ciebie karą, nie ma być zajazdem i jeśli chodzi właśnie o budowanie formy, to lepiej tutaj myśleć jak inżynier, a nie po prostu jak gladiator, który przychodzi na arenę i po prostu idzie jak burza, nie patrząc na konsekwencje. I oczywiście tego typu memy, gdzie widzisz na przykład Arnolda, który leży w łóżku po treningu, są całkiem spoko do tego, aby dać tam lajka, ale jeśli masz normalne życie i na przykład dzień po treningu jeszcze musisz pójść do pracy, więc wtedy by się przydało na przykład mieć nogi, które są sprawne, to takie podejście u Ciebie się na pewno nie sprawdzi. A jeśli jesteś już właśnie bliżej czterdziestki i chcesz trenować w mądry sposób, tutaj masz film, gdzie pokazuję dokładnie, jak sobie trening w tym przypadku ułożyć. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.